Czy wiecie, że jedna chmura może ważyć ponad 450 ton? To więcej niż 100 słoni. Dziś zanurkujemy w świat chmur i odkryjemy kilka faktów, które zwalą was z nóg. Chmury to nie tylko piękne ozdoby na niebie, składają się z miliardów maleńkich kropelek wody lub kryształków lodu unoszących się razem w powietrzu. Niektóre chmury, jak cirrusy, są delikatne i wysoko na niebie, podczas gdy inne, takie jak cumulusy, wyglądają jak gigantyczne kłęby waty. Widzieliście kiedyś chmurę burzową? To cumulonimbus. Potrafi wznieść się wyżej niż Mount Everest. Chmury pomagają kontrolować temperaturę Ziemi, odbijając światło słoneczne i zatrzymując ciepło. A oto ciekawostka. Następnym razem, gdy zobaczycie czerwony lub różowy zachód słońca, podziękujcie chmurom. To one rozpraszają światło słoneczne i malują niebo kolorami niczym obrazy Jana Matejki. Więc następnym razem, gdy spojrzycie w górę, pamiętajcie, chmury są o wiele bardziej fascynujące, niż wam się wydaje.